No i jest, no i jest kolejny odcinek z G T A trzy na sto dziesięć procent. Penetrator się kłania bardzo nisko. <clears throat> Moi drodzy, tak sobie usiadłem, popatrzyłem, poczytałem i mówię, kurczę, czego jeszcze mi brakuje do szczęścia tutaj na te sto dziesięć procent? I tak patrzę na ten niebieski licznik, mówię, no, przydałoby się tam jakieś same dziewiątki. I tak, y, zagłębiłem się w, mm, literaturę maksymalnej kasy w G T A trzy i tam się, powiedzmy, naprawdę dziwne rzeczy <laughs> doczy-, do, dziwne rzeczy doczytałem. Mianowicie, że tutaj nie ma opcji zrobienia niby samych dziewiątek, plus tam wiecie, bo tam można, tu jest, mam, aktualnie mamy osiem milionów, tak? osiem milionów dwieście osiemdziesiąt dwa tysiące, e, czyli by wychodziło, że dziewięćdziesiąt dziewięć milionów. E, a wiecie, tradycyjnie myślałem, że tak jak w Vice City będzie dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć milionów, ale koniec końców, no niby maksymalna jaka, e, jest, e, tutaj gotowa do wyciągnięcia, jest to jeden do potęgi trzydziestej, e, sorry, dwa do potęgi trzydziestej pierwszej. I to jest tam dwa biliony sto czterdzieści siedem, e, milionów czterysta osiemdziesiąt trzy tysiące sześćset czterdzieści siedem. E, jak tam, czyli to jest właśnie te dwa do potęgi trzydziestej pierwszej minus tam chyba jeden dolar, coś takiego. I bardzo chciałbym zobaczyć, czy to jest faktycznie, e, taka kwota się nam pojawi. No niby tam na filmach widać to innych, innych twórców. No ale teraz zapytacie, jak to zrobić? Wiecie, to już jest taka, można powiedzieć, e, ostateczna rzecz, jaką bym, powiedzmy sobie, chciał, e, abyśmy sobie nagrali. I tutaj nie ma żadnego problemu z tym, żeby użyć na przykład do tego pauzę, sorry, pauzę, replay cheata z misji strażackich. Tutaj nie będziemy żadnych misji wykonywać, tylko po prostu będziemy siedzieć w, w wozie i co chwila klikać, e, klawisz F jeden, czyli odpowiedzialny za ten replay. Zapraszam do sekretów ciekawostek chyba w ostatniego odcinka na tą chwilę. Tam wyjaśniłem, o co chodzi z tym replayem, chociaż tutaj też szybko go pokażemy, czyli włączamy misję strażaka. Aha, aha, aha. Aha, zapomniałem o jednej rzeczy. No, no, że tam sobie śmigają z shotgunami. No ale dobra, jest w każdym bądź razie potrzebna nam kosmiczna, kosmiczna kwota pieniędzy. Prawdopodobnie gdzieś to potrwa, ojeja, dwie trzy godziny, ale jestem na to przy-, nawet więcej chyba. Jestem na to przygotowany, mam sobie tam kilka seriali do obejrzenia i wiecie, po prostu tylko trzeba będzie oglądać i klikać sobie F jeden. Tylko właśnie trzeba się schować w bezpieczne miejsce i też, e, widzę, że ten stra-, ta straż pożarna nie będzie najprostszym pojazdem do przechwycenia. A pojedziemy sobie O, patrzcie. Ja pierdolę. Szybko mogłem to na innej wyspie zorganizować, ale dobra, jak sobie pojedziemy w lewo, to chyba szybko powinno się udać. No i mówię, schowamy się tam na, y, w tej uliczce przy naszej kryjówce i tam będziemy bezpieczni, tam żadnych mafiozów nie powinno być. Znaczy, można by było robić to tutaj, ale, ale wiecie, tu są staliony, tu jest ogólnie naprawdę dużo tych ludzi. Okej. Okay. Sobie wjadę i ten. No i właśnie na tym będzie teraz polegała moja robota przez najbliższe... E, pff, ojej, nie mam pojęcia. Na pewno z trzy godziny to zajmie, bo tam będzie trzeba do, nie wiem, ilu tysięcy pożarów dobić. Trzech, czterech? No chyba nawet może dłużej trochę, bo to chwilę te samochody się pojawiają. Tak więc, moi drodzy, wy w tytule filmu pewnie widzicie, ile ja, ile ja mam tu do wbicia. Ja nie mam pojęcia, czy będzie, będą to same dziewiątki, czy będą to dwa miliony, ale zapomniałem powiedzieć jeszcze o najważniejszym. Bo wiecie, niby mogę to dobić do tych dwóch milionów, ale nadal będę mógł iść w górę. Prawda? No nie, jeżeli przekroczymy tą kwotę, której mówiłem, czyli te dwa biliony, sto czterdzieści, bla, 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 sześćset czterdzieści siedem na końcu, to licznik pójdzie w drugą stronę, pójdziemy na minus. I to jest o tyle ciekawa historia, że jeżeli z tym minusem na przykład pójdziemy sobie do... Będziemy mieli minus dwa miliony coś tam, biliony. Jebie się to wszystko, bo kurczę, to jest takie, wiecie, posrane trochę. Pójdziemy sobie na przykład do amunicji i będzie, że nie mamy kasy i że nie możemy kupić broni. To, to, to mnie właśnie najbardziej ciekawi z tym minusem. Ja oczywiście będę się starał tego minusa nie osiągnąć. Sobie tam zapiszę wcześniej, jak będę gdzieś powiedzmy blisko już tej kwoty. I wtedy, e, wtedy się zobaczymy. Ja tutaj jak takie tam mniej więcej po, po tysiąc pożarów będę się do Was włączał i re-, relacjonował, jak, jak daleko jestem w dupie jeszcze. Tak więc do usłyszenia za, dla Was za parę sekund. Dla mnie to będzie gruby, gruby okres czasu. Ok, i mamy czterysta pożarów, jak widać już za każdy zbieramy ponad sto tysięcy. Z ośmiu baniek zrobiło się nam już prawie trzydzieści. No, tak więc długa, długa droga jeszcze przede mną, ale powiem szczerze, że mówię, <laughs> włączyłem sobie, włączyłem sobie serial i wcale nie odczułem jakiegoś tam zmęczenia czy mega, mega monotonii. Pewnie to się zacznie tak przy dwóch tysiąc-, przy dwóch tysiącach pożarów. E, ile, ile, Ile jadę? Myślę, że gdzieś około pół godziny, dwadzieścia pięć minut, no ciężko mi powiedzieć, bo zaraz serial trwa chyba, no jakieś dwadzieścia pięć minut, tak więc można policzyć, że dwadzieścia pięć minut około czterysta pożarów, no może pół godziny nawet dajmy, no to godzinka powiedzmy, że tam niecały tysiąc, no trzy godziny będzie mało zdecydowanie, ale, ale czego by nie, całkiem połączyłem przyjemne z pożytecznym, tak więc do zobaczenia jak będzie już, no powiedzmy teraz jak do stu milionów. Eee, zaraz, raz, dwa, trzy, tak, jak do stu milionów się zbliżymy, bo to już niedługo, bo teraz widzicie, setka za każdy pożar. No i z tego wszystkiego aż się <laughs> zagalopowałem i widzicie, sto baniek już wskoczyło na licznik. Eee, raz, dwa, trzy, tak. I kurczę, powiem szczerze, że już mi się to nudzi, a to dopiero sto milionów, a musimy osiągnąć ich tam ponad dwa tysiące, dwa tysiące milionów, no ale no, <laughs> nagroda już jest dwieście dwadzieścia tysięcy prawie za pożar, tak więc, tak więc niecałe pięć pożarów i no pięć, no niecałe, na razie na chwilę obecną pięć i mamy bańkę, tak więc to widzicie, to wszystko idzie mega, mega w górę. No nic, mamy osiemset sześćdziesiąt sześć pożarów, mamy sto milionów. No nic, no tak myślę, że gdzieś za pół godzinki dalej się włączę do nagrywki i będę wam relacjonował. W jakieś wielkie gówno się wpakowałem, ale już no wiecie, prawie tysiąc pożarów, to szkoda byłoby to teraz e, przerwać. E, aktualnie jakieś pół godzinę piętnaście dwadzieścia to robię. dwieście pięćdziesiąt milionów. Jeszcze jeden pożar. O moi drodzy, już, już, już <laughs> jest kryzys, jest kryzys. A to dopiero jedna ósma, nawet nie cała jedna ósma. Ale mówię, to wszystko idzie taką kulą śniegową, że faktycznie, no widzicie, teraz trzy pożary i mamy milion dolarów. Kurczę, no <laughs> kwoty po prostu, no, niebotyczne. tysiąc czterysta pożarów na pace prawie. A jednocześnie mamy i osiemset minut, żeby wykonać teraz ten pożar. Dojdziemy do tysiąca czterystu, no i co? No myślę, że dopiero następny checkpoint, przy którym będę mógł tutaj trochę ponawijać, do, pojawi się dopiero przy dziewięćset dziewięćdziesięciu ośmiu milionach albo dziewięciu, no zobaczę jak tam. Mam nadzieję, że nie przegapię tego, bo teoretycznie, no jakbyśmy patrzyli na inne części G T A, Tu powinno się to zakończyć, nie? Czyli wiecie, dziewięć dziewięć dziewięć, dziewięć dziewięć dziewięć, dziewięć dziewięć dziewięć, czyli dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć milionów dziewięćset dziewięćdziesiąt, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, tak, dokładnie. No ale zobaczymy, zweryfikujemy to, co jest napisane na internetach, czy będzie dziewięć dziewiątek, czy faktycznie te dwa biliony. Tak więc, no trzymajcie kciuki, zostawcie łapkę w międzyczasie, bo tutaj powiem szczerze, że jestem styrany już. Chyba z dwie godzinki to się bawię, na szczęście mówię. Jest film, tak więc, no, do usłyszenia za chwilę dla was, dla mnie wieczność. dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem milionów, no już jest kryzys, jest mega kryzys, jestem prawie w połowie drogi. Ludziska i... Znaczy, nie wiem, zaraz się okaże, czy jestem w połowie drogi. Może to będzie koniec, jak się same dziewiątki zrobią, zaraz się okaże. I jeszcze raz. Nie, jeszcze dwa razy chyba nie załapię teraz. I dziewięć, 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 ale to będzie na sto procent jedyneczka jeszcze. O, tak jak mówiłem. Czyli mamy jeden bilion dolarów, pięćset siedemdziesiąt jeden tysięcy zero dziewięćdziesiąt. No i co? I tyramy dalej, no. Teraz już, y, z-, ostatni, no jeszcze jakiś tysiąc pożarów pewnie będzie. No, albo i ponad tysiąc, bo siedemdziesiąt tysięcy, tysiąc pożarów. To będzie siedem chyba milionów, tak? No myślę, do tych czterech tysięcy dobijemy około. Ten, ten chłop, co tam u niego podejrzewałem filmik, też właśnie chyba do czterech tysięcy jakoś doszedł. No tak więc tyramy dalej. Załączam sobie kolejny odcinek Archiwum X i przyjemne z pożytecznym. Na razie. Ludziska! Uff. O Jezu. Pora na wielki finał. Miały być trzy cztery godziny, wyszło jakieś pięć sześć albo jeszcze więcej. Ja już nie wiem. Straciłem rachubę czasu. dwa biliony, mamy sto czterdzieści cztery miliony. Nie możemy przekroczyć dwa biliony sto czterdzieści siedem. Okej, robimy. Jeżeli najważniejsze, żeby to było nagrane. Nie chcę tego minusa przepierdzielić. I teraz tak. Be-, ale będzie super. Mamy tak. czterdzieści sześć milionów zero siedem. I teraz mamy po milionie i tam trochę, czyli chyba się da. dwa biliony sto czterdzieści siedem, czyli trzysta tysięcy mamy. Idealnie, idealnie. Kończymy. Kończymy misje pożarowe, bo trzysta tysięcy to wiecie, to nie jest problem nawet na misjach pożarowych zdobyć. To sobie to, do, jakby te trzysta tysięcy sobie dobędziemy, bo jeżeli przepierdzielimy teraz na przykład zrobimy jeszcze jedną misję, ok, czyli wysiadamy, zarobek. <laughs> Uff, dobra, idziemy zapisać, to najważniejsze.
Piszemy sobie na wymianie. Nawet nie patrzę, ile tam czasu było. Potem się zajmiemy później. Ok. I teraz nie wiem, czy jest jakiś taki szybki sposób, żeby zarobić sobie pieniądze? Chyba najlepszym będzie... No dobra, wsiądziemy chyba znowu do tego yy, wozu. I co, zaczynamy. trzysta tysięcy trzeba utargać. Czyli jedziemy do czterysta osiemdziesiąt trzy tysiące. Tu musi być. No dobra, i teraz, teraz już utnę tą końcówkę. Tak jak, jak już się po prostu zbliżę do tych grubszych pieniędzy, bo zaraz tak szybko na szybko nie można chyba nigdzie zdobyć większego kas, większego hajsu. Dobra, dobra, no to czyli jak już będę bliski przekroczenia tego magicznego progu, to ja się włączę i zobaczycie, co się stanie z naszym hajsem, jak właśnie przekroczymy tą bla, bla, dwa biliony, bla, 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 coś tam. No i prawie jesteśmy, prawie jesteśmy. cztery siedem, cztery sześć dziewięć, a ma być cztery osiem trzy. cztery siedem, czekajcie, cztery siedem, cztery osiem trzy. O Jezu, brakuje nam dosłownie, e, czekajcie, co, wiecie co zapiszemy, bo brakuje nam e, sześć, pięćset, trochę ponad dolarów. To sobie idealnie na samym końcu zapiszemy. Okej. I teraz tak, trzy pożary i przepierdziel, czy tam dwa nawet, czy trzy, już nie wiem. Aha. Patrzcie na to, patrzcie teraz na nasz wskaźnik. Jest minusik, jest, udało się, haha. I teraz, czyli jakby zbagowaliśmy licznik hajsu. E, bo tak jak e, tutaj wam teraz jeszcze wkleję tą ostateczną liczbę maksymalną, jaką można mieć, czyli dwa biliony sto czterdzieści siedem milionów czterysta osiemdziesiąt trzy tysiące sześćset czterdzieści siedem dolarów, czyli jeden dolar mniej niż jest dwa do potęgi trzydziestej pierwszej, bo to jest tam w tym trzydziestodwubitowym systemie yy, yy, gra jest zakodowana, tak? W tym już nawet nie chcę tutaj cwaniakować, ale jest coś takiego i dlatego nie może, powiedzmy, obsługiwać większych liczb niż właśnie tą, którą przeczytałem wcześniej. I teraz patrzcie, to jest najfajniejsze. Mamy no w chuj chuj hajsu, a wchodzimy do sklepu, dziadek wypadł i chcemy sobie kupić na przykład e, Uzi. Nie masz dość forsy. Czy ktoś na polskim Y T pokazał taki bajer? No, sądzę, że nie. O, o, tego też nie pokazali. Nie, to pokazali. Spadamy. Tak więc, moi drodzy, Ja sobie oczywiście cofnę się do save'a, do tego, którym nam brakuje tam tych trzystu tysięcy, bo wiecie, jak jedziemy po mieście, rozwalam samochód, jakiś, coś tam się zdobędzie, jakiś hajs. Nie chcę tego przekroczyć, bo chcę mieć taki save fajny z, z kupą kasy, żeby tam powiedzmy, no tam praktycznie było wszystko na maksa. I kurczę, no w tym momencie, dobra, sobie może wczytam ten właściwy save. W tym momencie praktycznie mamy wszystko. Mamy wszyściutko. Widzicie, tutaj tego minusa nie ma. Mamy wszystko, czego dusza zapragnie w G T A trzy. Aha, jeszcze spójrzcie na nasz y, criminal rating. czterysta trzydzieści siedem tysięcy. No tutaj y, w, widzicie, jest dwa razy więcej, wyższy. Tam jest około dwieście tysięcy w Vice City. Y, tutaj natomiast no, jest szef na czterysta tysięcy. Y, czyli tak do miliona to jeszcze jest y, no, grubo ponad pięćset tysięcy. Ludziska, to był bardzo, bardzo bolesny odcinek. Wy zobaczycie tylko kilkanaście minut, a ja się z nim męczyłem około pięć sześć godzin, ale fajne. Ja kocham, kocham takie rzeczy, takie wiecie, nic tu nie odkryłem jakiegoś tam, wiecie, niezwykłego, tylko po prostu udało się to uwiecznić, to, a to jest też niełatwa sprawa. E, można było to zrobić tak, jak ten gość e, robił. E, jest, jak on się nazywał, coś tam G T A Fail, czy coś jakoś... E, on sobie to zrobił tak samo jak ja, tylko on sobie wpisywał cheat, wiecie, na przyspieszenie czasu. Ja nie chciałem korzystać z cheatów. Niby ten e, F jeden replay cheat jest takim trochę cheatem, ale wiecie, nie wpisujemy żadnych kodów, wszystko jest tak jakby wykorzystujemy glitch gry, o, po prostu glitch, nie? Ludziska, łapkujcie, subskrybujcie, yy, komentujcie, jeżeli nie macie nic jakiegoś tam konkretnego do napisania, dajcie komentarz dla zasięgu. Oczywiście tutaj zachęcam do wspierania finansowego kanału, bo kurde, no zamarzyła mi się teraz ta kwota tam w górnym prawym rogu, no a co, no trochę mi do niej brakuje. Z drugiej strony ostatnie misje strażackie już dawały po milionie dolarów za jeden pożar. A mówią, że strażaki mają źle, nie? Dobra, dziękuję, trzymajcie się. To tyle chyba z G T A trzy na sto dziesięć procent. Teraz już przeskoczymy do sekretów i ciekawostek na pewno, ale nigdy nic nie wiadomo. Oczywiście piszcie, jeżeli coś fajnego na sto dziesięć jeszcze się uda tutaj nagrać. Pozdro!